Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Sonda Uliczna. Dzisiaj pytamy radomszczan, jakie mają plany na nowy 2021 rok. Zapraszamy.
Czasem robię, ale nie udaje się ich dochować niestety, dotrzymać, także w tym roku raczej nie będę robiła.
Może rzucenie palenia.
Nie ma, brak przemyśleń. Chyba tylko o to, żeby było zdrowie, szczęście i chyba tyle.
Pasja, bo taniec towarzyski, no to jak najlepiej zdobyć nową klasę, zaprezentować się i przede wszystkim przyjaciele. No i to tyle, żeby szczęśliwy był ten nowy rok.
Może schudnąć, bo po ciąży troszkę przytyłam i tak wydaje mi się, że to jest taki mój plan.
Oczywiście, że są postanowienia. No co, że możemy sobie życzyć, żeby było zdrówko, żeby się w końcu ta nasza pandemia skończyła, żeby wszyscy byli szczęśliwi. No i czego możemy życzyć? No zazwyczaj zdrowia, prawda?